Siema, z tej strony Erthone i witajcie w kolejnej kampanii z Left four Deada. Dzisiaj będziemy robili oczywiście drugą kampanię i tak jak obiecywałem, pierwszą część. Tak jak poprzednio jest ze mną Jackbolt, także możesz się przywitać.
Привет, towarzyści!
Well, <laughs> tego się nie spodziewałem. E, dobra, no to zaczynamy.
Zaczynamy.
Na marginesie jeszcze dodam, że Jackbolt ma kanał, ale to już chyba każdy wie. Klasycznie link będzie w opisie. Możesz się pochwalić, co nagrywasz.
Ech, w zasadzie jedyne co nagrywam to tryb kooperacyjny w StarCrafcie. Jak tylko znajdę chwilę i chęć, to nagram wielki, no może nie wielki, ale poradnik do tego trybu. Co jak działa, jak to wszystko w ogóle ogarnąć i tak dalej.
No.
Że dlaczego uwielbiam ten tryb. Nie wiem kiedy wyjdzie, ale kiedyś w końcu wyjdzie.
No, wyjdzie jak wyślesz mi kawałki.
Tak.
Ale najpierw trzeba je nagrać.
Hey,
Bo jak ktoś by nie wiedział, to ten film robimy tak trochę we współpracy.
Generator's out on the other side.
climb down there and save us a trip?
Sorry, can't. We got wounded up here. If you can get to the other side of the bridge, we can help you get it down.
Okej.
Historic Under-the-River Tour.
O, jest!
And this could be pretty interesting.
Co tam?
That won't be the case.
Digu!
That zombie's carrying something.
Co tam miał? A, apteczkę.
Apteczka i tabletki.
Tabletki. Wziąłeś sobie je? O, mołotow.
Aha.
Grabbing a Molotov.
O!
Chyba też on zgubił.
A możliwe.
Sorry. Chyba cię postrzeliłem przez przypadek.
Uff.
Zdrowie.
Uff.
Za... Tank? Już?
Czyli co? To bez kitu. Coś, coś, coś słychać.
Było napisane warczenie tanka.
Okej. Bo, muzy bo muzyki nie słychać jeszcze, ale co my tu mamy? Well, strzelba.
Tak, był tank.
Strzelba i ten maszynowy. Mm, no, może strzelba.
Okej, mamy tabletki.
Faktycznie słychać, słychać tanka. Jest i on.
Here he comes. Odpalamy!
Dzięki.
Za co?
Podpaliłeś mnie.
A.
Ale chyba, ale chyba Elisa bardziej.
Well, podpaliłem wszystkich.
O.
<laughs> Podpaliłem absolutnie każdego w tym pokoju.
Pipe bomb, jakbyś chciał. Jakbyś chciał, to tu jest pipe bomb. Ja nie wezmę, bo mam mołotowa.
Gdzie, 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 gdzie?
E, tam w pomieszczeniu, tu, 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 tu. Tu.
Gimme, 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 gimme.
Tu. Tu. Tu.
A, dobra.
Piękne.
Charger. O, kolejny mołotow.
O, nice.
You got a charger around.
Ja dalej mam tego samego.
Let's open this up.
Co tu będzie?
Grabbing a shot.
E, Okej.
Tymy.
Mogło być lepiej, ale...
Mogło być lepiej. <laughs> Czy nie powiedzieliśmy to samo?
Let's go through here.
Czy to jest Hunter? Czy on nie trafił?
Jup.
Znaczy, teraz już trafił, ale... Nie wiedziałem, że Hunter może nie trafić.
No, może nie trafić. Au.
E, masz Chargera? A, już nie masz, dobra.
Auci.
Cool.
Down this alley.
Yikes.
Zbliża się atak. I widzę Spittera. A. A propos Spittera. Pomóż ktoś.
If I didn't know any better, I'd think you were trying to kill yourself.
E, chyba ci coś nie wyszło z tą bombą.
Well.
Give me a minute.
Totalnie nikt tym nie oberwał.
Stop moving so I can heal you.
Dobra, żyję.
To dobrze.
Okej. Ciekawe, czy będzie Scar. Byłoby bardzo fajnie.
Zaraz, ty lubisz Skara?
No. Moja ulubiona broń.
Huh. Dobra, do tego auta nie strzelamy.
Przynajmniej, przynajmniej, przynajmniej w tej grze. W, w C S-ie za nim nie przepadam na przykład, ale... Ale rypnął.
Dobra, jest kolejny Deagle, jakby...
Get in there.
Diggle powiadasz?
Aha, atak się zbliża.
Wezmę.
Up the stairs. You can have this.
O, dostałeś adrenalinkę.
Yep, nie ma tu broni, co ciekawe.
Serio?
O, jest niestandardowy.
Okej, to się faktycznie rzadko zdarza. Tutaj często jest broń, znaczy tam. Je-, jednak nie tutaj, nieważne. Tu, tu coś jest na pewno.
O, wait.
Jest to adrenalina, dobra, wezmę, bo w sumie nic nie mam.
Ups.
Jest tu żółć, jakbyś chciał. Chyba walnąłem ci heada.
X D.
Stand still, or I'm gonna mess this up.
Eee, czy to jest jockey?
Tak. Giń. I wait a second, zanim gdziekolwiek pójdziemy.
Czy ty widziałeś, jak go zjotowało?
Pociski zapalające!
Czy ja mogę to sobie wziąć do Digla również? Nie, szkoda.
Nie.
Chy-, czy...
Um,
Okej.
zbliża się atak. Welp! O, boomer!
Okej, skończyła mi się zapalająca. Eee, może ja w końcu wyrzucę tego Mołotowa? Chyba dużo im nie zrobiłem, ale... Walić.
Ain't no shame in getting some help.
Jest łyczka.
Już tyle mojego poleczyć. Eee, Witch?
Run.
Chasing me.
Gin śmieciu.
Nice. <laughs> Jeszcze adrenalinka poszła.
I kończy mi się ammo w strzelbie.
Uwielbiam je. Charger. Niu.
Gdzieś jeszcze jest Spitter.
O.
Albo był.
Smoker. Mam go. O. Hmm.
Okej. A. Okej.
Check those tents.
Uuu.
Co masz? O, nice.
<laughs>
Reloading.
Apteczka, bomba, mołotow. Ten jockey.
Już drugiego, którego dzisiaj tak zlitowało.
A?
No. Tamten, co był około tego budynku, też tak poleciał.
Hmm.
O, nawet coś zrobiłem.
Witam panią. Noż, gin. Czy chcecie może porozmawiać o przewadze... Au. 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 Au.
Gin śmieciu.
Au.
Come on now. We don't have time for this.
Welp.
Safe room back here.
O. Tyle.
Hey, listen to me. You're gonna make it.
Łopata. Nice.
Wait, najpierw się poleczę.
Okej.
Nie możemy skończyć. No!
Nice.
<laughs>
Kurde, tak blisko, że przebić Elisa. O!
Wow!
Tego się nie spodziewałem.
Ja też.
Faktycznie trochę go tam uderzyłem, ale
Tak blisko do tysiąca. <laughs>
jej nie zrobiłem kompletnie nic.
Ja jest praktycznie wyłącznie zniszczyliśmy tą łyczkę. Ale muszę, ale ja ci powiem szczerze, że to była sytuacja, nie?
O, kiedy?
To była sytuacja z tą łyczką w stylu mam jeszcze dwa pociski zapalające, nie? I mam adrenalinkę.
No.
We need to get motivated.
Strzeliłem w nią obydwoma zapalającymi, odpaliłem adrenalinę i na wstecznym jadę.
I hear there's a stock car museum in the Middle East.
Get out of here. All right.
I po prostu takie, no dalej, dorwij mnie, dorwij mnie, dorwij mnie, dorwij mnie, I dare you.
Where
Oh, in my heart, I'm there already.
Hey, Nick, there's
No, no to w takim razie to chyba byłoby na tyle.
Yeah, no, I'm good. I'm good.
Drugi fragment kampanii pojawi się w nieokreślonej przyszłości. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć!